Już siemano, dzisiaj Adam Kochanowski wam nagrywa.
Nie, Oliwier Janik to nagrywa, weź nie kłam.
Oliwier i Adam.
No. O, nową diamentkę masz fajną.
Mhm. Liga Mocy, Liga Mocy. A nie, musimy jeszcze kogoś do ligi.
Ej, chwila.
Ja coś tam. Ale weź Ligę Mocy. Najpierw musimy kogoś zaprosić.
Mamy.
Nie możemy tak grać, musimy jeszcze kogoś. Ja kogoś. Dobra. No szybko to dosyć spokojnie. O, jest.
O, elo!
Chodź, gramy.
Jest świeże są?
Tylko trochę twarde, nie wiem dlaczego.
No.
No, wyrzuć go, wyrzuć go. Jest awka.
Adam Wieczór.
Aha, no tak.
Dobra, zapraszamy. Ja dzisiaj wydropiłem Star Power do Sandy.
O.
Ten drugi. Ten...
Może chłop nie będzie awka.
To leczonko.
O ja! A tu biorę Broka.
Ja tu Sandy.
A biorę Broka.
Ej, chwila, ja zobaczę, jaka...
Albo nie, biorę Bibi. A banujesz teraz.
No.
Ale nie banuj Bibi ani Broka.
Ja tobie zrobię coś niemiłego.
Ale ja go nie chcę wybrać.
A fajny.
Oni mi zbanowali.
Hmm?
Nic.
Po nim jesteś ty.
Nie wiem.
Adam.
Dobra.
Adam Bobek. Niż.
Sam się YouTube Rajoko. Teraz ja. Kurde, on mi zajął Bibi. Jaki psypał. No to ja Broka biorę, nie? Ten gadżet, nie? Który niszczy te ścianki. A zastanawiam się nad Bibką. Ej. Bibką. <laughs> Nieważne. Pozdrawiamy wszystkie dziewczyny, które tu oglądają. Nie powiemy z jakiego powodu. <laughs>
Ej, który Star Power? Ten czy ten?
Chyba healujący ten, no.
Ten?
Nie, się healujący.
Ten?
Mhm. <laughs> Powiedz, że ja mam Star Power ten podpalający, nie? Dobra, mam.
Jest. To super.
Lecimy. <laughs> Czekaj, ja tam zniszczę. Dobra. <laughs> Jezu, on postawił tę głowę, która nic nie zrobiła, a nic. A to już jest gra na dużym poziomie.
Same noby. <laughs> Dobra, wchodzimy na nich.
Dobra, jedziemy ich ostro. Dobra, podpaliłem ich safe. Dobra, jedziemy z nimi.
Ja ich jeszcze obijam. Dobra, trochę został obity, nie?
No bardzo.
Wow! Ból tam czy ty? To ty.
To ja, no to ja. Kurde, to guma doleciała aż tutaj. <laughs> To guma Bibi. I teraz nas to leczy, nie?
Mm.
<laughs> Po co? Przecież nas burza leczy, chłopie.
Wiem.
Więc ten gadżet był lekko niepotrzebny. Dobra, lecimy z nimi. O kurde, <laughs> głowa mnie dojechała.
Spoko, obijam im.
Dobra.
Kurde. Ej, kto nam tam obija? <laughs> Ból, ból, what?
O, dobra, wygrana.
Mm.
Ale tej rundki. <laughs> Rundkę tam wjechałem. Dobra, a czemu?
A w ogóle ta runda pierwsza wygrana.
Kurde, zrobiłem to bez sensu.
Tak, możemy nie mówić, kurde, proszę.
Mhm. A czemu?
Ja w sumie nie wiem. <laughs> Ej, dobra. Musimy niż trochę podejść.
Yahoo! Oho. Ej. <laughs>
Adam, to słyszeli.
Serio?
Na końcu to obejrzymy. Obiłem im trochę save, 9%.
Głowa cię zabiła, a ja akurat ulta użyłem.
Jezus, ty się śmiejesz, jakbyś bekał.
Ginął. Ja bym ginął. No leć sobie, Piperko.
O, o.
Pipereczka gówno robi. <laughs> Tak?
Adam, przestań tak mówić.
Dobra, ja lecę na ich safe, nie? GG. Dobra, to sobie to obijemy. Chłop bez czasu. O, jaki czas. To jest lega miałem. Już myślałem, że mi się czas skończy.
Pobiłem, nie? Kurde, i tak mam mniej. <laughs> Jak ten ból wjechał.
O!
O, brawo, Bulek.
To byłem ja, panie. Rzuciłem burzę jeszcze piaskową.
Która nic tam nie zrobiła, ale spoko.
Zrobiła mnie, uleczyła.
No, uleczyła trochę.
Trochę. I patrz, safe im obiłem. Patrz.
Brawo, Eniu. Nic. Został atakiem. Dobra, winek. GG!
Ja nie rzuciłem burzę.
Dobra, wygrana.
Ha?
Jej.
Au!
No i on ma drugi.
Ja zbieram już do pierwszego, ale srebrnego.
Ja też zbieram do pierwszego srebrnego.
Ale w drużynie oczywiście.
No w drużynie, bo w drużynie jest raz.
Sezon się skończy za... Patrz, jak dojdę do tego 25, to dostanę 4500?
Nie. W sensie, jak dojdziesz tylko drużynowym, to dostaniesz raz. A jak dojdziesz tym i tym, to dostaniesz też raz. Kurde, Felek, wyłącz się coś. Ej, kurde, ej, zobacz, włączyło mi się coś, nie mogę tego wyłączyć.
Ja włączyłeś nagrywanie.
No, włączyłem. Widzisz, liczy się.
Ty też masz nagrywanie? Ej, ej. Pokaż, ile twoje
7 minut 22 sekundy.
7 minut 40 sekund. Dobra, ej, możesz startować?
Kurde, Felek.
Możesz startować.
No nie mogę! Czekaj, muszę wyłączyć grę. Fuck.
Ej, to zrestartuj telefon.
Jak ty startuj? Chyba ci pogięło.
No, można wyłączyć i włączyć.
Dobra, to robię to.
Mój kolega ma problemy techniczne.
Ładnie.
Ej, kto? Ej, co? Ej, co?
O, już jest wszystko git, już jest wszystko git.
Mordo.
Sorry za czarny ekran.
Startuj.
Wyrzuć typa, bo on jest AFK.
<laughs>
Wyrzuć chłopa, bo jest AFK. Offline, no.
No. Dzwonek. A może Android. Idę się zaproszę.
O Boże, chłopiec wbity kim? Stewardem. Hop. Nie, nie gra Stewardem. O, jest jakiś Zogel.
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 Kogel.
Hogel mogę. Fajny ma Zogel.
No ale, o, nawet Leon, fajnie.
Dwie legendy.
No.
Spajczek. Edgarek, fajnie.
Jest, zadyma.
No. To on chyba chce Edgarka. Zogel.
To mu zablokuje specjalnie Edgara. Ej, robię to, robię.
Ej, dobra. <laughs> Zablokuj. <laughs> On chce Edgarka.
<laughs> Ej, lol. Tylko oni jeszcze muszą zablokować. <laughs> Zmienił, ale domek.
Ej, blokujemy 8-bita, ej ziomuś.
Koletkę.
No koletka, słabo.
Ja sobie wezmę bibkę. Bib. <laughs>
Ej, dzbanie. Jak ja będę pierwszy, to ja biorę Bibę.
Ale ja mam bibkę. Ale nie, bo ty jesteś ten królem, więc jesteś ostatni. <laughs> Tak.
Nie.
Jesteś ostatni, czyli pierwszy będę ja, wybiorę sobie bibkę. Ale ty nie masz na niej star powerów. A ja mam takie fajne.
A masz na Sandy? Obydwa?
Nie, a więc ty graj Sandy.
Aha, a ja mam na Sandy.
O, jestem kolejny.
Jezus, wybieraj dzbanie.
Rium Laman.
No daj mi Bibę.
Rium albo dup.
Daj mi Bibę, kurde. O, ja będę po tobie.
Ja chcę Bibę. No. Czyli ja biorę Bibę.
Ja zrobiłem takie bum, tak buzią, nie? Nie specjalnie piernąłem, tylko tak, o, takie bum.
A wiesz, że ja mam szóstą moc na Stu?
A ja trzecią fajnie.
<laughs> Bo tata mi kupił
Fabio. Ej, kurczeczki!
bo tata mi kupił ten pakiet, gdzie było 300 punktów mocy.
On ma Franka pieczonego.
Jeden megabox.
A to, jeden Megabox, no. Ja to chciałem sobie kupić.
Tata mi to kupił. No, a tata mi to kupił, nie?
Zapytam się taty, czy mi kupi 8 zł, nic stromego.
88, 99. 899.
O, skinem?
Dobra.
Ej, a jak to się wybiera skiny w ogóle?
Musisz przed grą sobie przygotować. GG.
<laughs> Dzieci cztera gola. Ej, jak to strzeliłeś?
GG. Normalnie. Biorę piłkę i nara.
Będę ci pomagał.
Oszczek. Teraz tak nie ma łatwo.
Zboczeńcu. Adam, kiedy się urodzisz? Bo tak jakby na piłkę. Rumianku!
Co? Pik. Siusialku, ej.
So Pikachu, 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 ciu, ciu, Pikachu.
Pikachu.